W tysiąc dziewięćset czwartym roku były wystąpienia robotnicze prowadzone przez P P S o wa-, w imię sprawiedliwości społecznej i wyzwolenia narodowego. I to był właściwie początek rewolucji tysiąc dziewięćset piątego roku w Polsce. Y, Święto pierwszego maja obchodzimy już prawie sto dwadzieścia lat. Jest to święto, które powstało na skutek protestów przeciwko wyzyskowi, e, kapitalistów nad światem pracy. No minęło ponad sto lat i wyzysk nie zmienił się. Przybrał inne formy, ale nadal pracownicy nie mają praw. Szczególnie teraz w okresie kryzysu prawa pracownicze są nagminnie łamane.
Stań tyłem tutaj, jak Państwo zobaczą, twarzą do reporterów.
Teraz. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Bardzo proszę. Dziękujemy Państwu z O P Z Z-u za udział w naszej uroczystości.
Jeszcze raz dziękuję. Dziękuję bardzo.